Witam wszystkich w kolejnym odcinku problemów warsztatowych, błędów mechanika. Dzisiaj mamy Kymco M X U. Niestety już z innym silnikiem. Siedzi tu chi-, chiński silnik Shineraya sto osiemdziesiąt, czyli można powiedzieć rozwiercony G Y sześć. Silnik był fabrycznie nowy. Poprzedni mechanik wstawił tutaj ten silnik. Silnik fabrycznie nowy, powtarzam. Klient twierdzi, że on tym dwa razy wyjechał, ten silnik od początku nie pracował tak jak powinien, coś się tam z nim działo, nie miał mocy, przerywał, ciężko palił, no ogólnie same kłopoty się działy. Przyprowadził do mnie, no i niestety po oględzinach okazało się, że silnik jest zatarty. Niestety nowy silnik i już zatarty. Zaraz tutaj pokażę, tu mamy łańcuch rozrządu, tutaj cylinder, można sobie zobaczyć, jest ewidentnie przytarty. Wał też został wymieniony, ponieważ tutaj na korbowodzie się przytarł, zresztą widać nawet, zobaczcie jak to jest wszystko poodbarwiane, także wał poszedł nowy. Tutaj mamy wałek, zobaczcie, to uchwycę, tu jest jedna krzywka, no ona jest zużyta, ale popatrzcie się na to, ta praktycznie nie istnieje. To jest wszystko poprzegrzewane, łożyska są czarne, to nie jest brudne, to jest tak przegrzane. Tutaj nawet nie mogłem tego wybić, było tak zgrzane z aluminium, niestety trzeba było ciąć. Zobaczcie, jak jest zużyta dźwigienka zaworowa. A wszystko to stało się przez błąd mechanika. Nie było smarowania przez jego niedopatrzenie. Więc zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Silniczek Shineraya sto osiemdziesiąt, tak jak już mówiłem. Fabrycznie producent przystosował go do współpracy z chłodnicą oleju. No i żeby tam jakieś brudy czy cokolwiek innego się nie dostało, tu już Wam pokazuję, żeby było widać. Zaraz przyświecę czymś. Położę sobie latareczkę. O kurde, spadła. Czymś tam wam przyświecę. O, widać. Widzicie tutaj dwie śruby? To jest fabryczne wyjście na chłodnicę oleju. No i to jak silnik kupujemy nowy, to jest to zaślepione. No i tyle. Mechanik, który wstawiał ten silnik, no niestety nie, nie miał w zwyczaju najwidoczniej sprawdzania smarowania silnika. Ja za każdym razem, czy dostaję nowy silnik, czy używany, pierwsze co sprawdzam kompresję, następnie sprawdzam ciśnienie oleju, no i wtedy mam pewność, że z silnikiem jest wszystko w porządku. Gdyby on ściągnął tutaj ten dekiel zaworowy, sprawdził, że nie ma smarowania, zapewne by doszedł, bo to nie, nie było problemem dojść, jaka jest przyczyna braku smarowania.
Ale nie zrobił tego, wstawił tylko silnik, oddał klientowi silnik zatarty. A tu niestety między tymi dwoma korkami nie mamy przejścia. Przejście dopiero pojawia się, kiedy podłączymy chłodnicę oleju. Taka pętelka można sobie wyobrazić. Więc jeśli nie mamy chłodnicy oleju, tylko te korki są zaślepione, nie będziemy mieli automatycznie smarowania. Więc no co, tutaj z klientem doszliśmy do wniosku, że jednak koszt chłodnicy dochodzi nam, jest mało miejsca, bo powtarzam, że to nie jest oryginalny silnik, to jest przeróbka. Także no stwierdziliśmy, że ominiemy chłodnicę, ale tak, żeby było smarowanie. No i tutaj padło na rozwiązanie takie. Widzicie tą śrubkę? Tej śrubki nie było. Ja tu przewierciłem wiertłem szósteczką między, przez całe to aluminium, to jest z przodu silnika. Przewierciłem na przestrzał, tak żeby te dwa koreczki połączyć w środku kanałem. Na końcu nagwintowałem, wkręciłem śrubę. No i teraz ciśnienie oleju jest. Silnik pracuje, jest wszystko w porządku. Już uprzedzam pytania, dlaczego, czy ten silnik w ogóle wytrzyma bez chłodnicy. Tak, jest to rozwiercona G Y sześć. Spotykałem już kłady, które były bez chłodnicy, też były sto osiemdziesiątki. On tutaj ma wentylator, także będzie chłodzony powietrzem, więc śmiało to, to wytrzyma. Teraz mamy smarowanie, można powiedzieć silnik po kapitalnym remoncie, nowy wał, pompa oleju, łańcuch rozrządu, dźwigienki zaworowe. No głowica została stara, wymienione wszystkie uszczelki, uszczelniacze zaworowe, także świeży olej zalany, poskręcane, kład pali, jeździ, klient może zabierać. No i tak na koniec dla wszystkich, pamiętajcie o sprawdzaniu tego ciśnienia oleju. W dużych motocyklach czy tam w samochodach mamy kontrolkę. W większości małych motocykli tej kontrolki nie ma. A nawet jeśli w dużym motocyklu macie taką kontrolkę, najlepiej podpiąć zegar, sprawdzić, jakie jest to ciśnienie. Nie wiemy, czy ktoś nie oszukał jakiegoś czujnika, czy czegoś nie zrobił, żeby ta kontrolka się nie zapalała. Lepiej sprawdzić i później niestety, znaczy później ominiemy po prostu duże wydatki, także będzie, będzie dużo łatwiej. Więc no już tu czekamy, klient niedługo ma przyjechać, kłada zabrać, docierać i miejmy nadzieję, że będzie to śmigać. Na razie trzymajcie się, cześć.